Cześć, w dzisiejszym filmiku powiem Wam, jak czytać dokładnie kody silnika, co one oznaczają i co możemy z nich się dowiedzieć, także zapraszam. Jak widzicie, tutaj mamy różne oznaczenia, różne silniki, niemniej jednak oznaczenie na przykład 139 FMB, czyli popularny silnik czterosuwowy, występuje w dwóch wersjach, pionowej i leżącej, a jednak oznaczenie mają te same. Dlaczego tak jest? Jak rozpoznać dany silnik? Już Wam tłumaczę. Przyjmijmy sobie oznaczenie ZS1P40QMB, czyli silnik dwusuwowy, taki jak na przykład jest w Keewayu Focusie. I co z tego rozumiemy? Pierwszy człon oznaczenia ZS jest to fabryka Zongshen. W przypadku silników Keewayowskich będzie to KW, w przypadku silników Rometowskich będzie to RT i tak dalej, i tak dalej. Jedynka w tym oznaczeniu oznacza ilość cylindrów. Jest jeden cylinder. P w tym oznaczeniu oznacza, iż silnik jest poziomy, ale nie zawsze się podaje tego oznaczenia i często jest to pomijane. Kolejna literka jest E, czyli silnik dwusuwowy. W przypadku silnika czterosuwowego jest to niepodawane i następnie mamy cyfrę 40, jest to po prostu średnica cylindra. Kolejno mamy Q, jest to chłodzenie powietrzem wymuszone poprzez wiatrak z magneta. Kolejno mamy M, tutaj wszystkie silniki będą miały to oznaczenie, to jest po prostu typ silnika motocyklowego do jednośladu. I kolejno mamy B, czyli klasę pojemności 50 cm. Teraz może być literka A, ale literka A oznacza klasę pojemnościową do 49 cm i przeważnie te silniki mają mniejszą średnicę w karterze, także w tych silnikach prawdopodobnie zainstalujecie cylindra w 110 bądź 90. I przejdźmy dalej do oznaczenia. W pierwszej kolejności mamy kod producenta, czyli fabrykę, gdzie został wykonany silnik. Następnie mamy układ cylindrów, liczbę cylindrów, cykl pracy. Kolejno mamy średnicę cylindra, następnie rodzaj chłodzenia, przeznaczenie silnika, zawsze to będzie M w silnikach z pojazdów jednośladowych motocyklowych. Kolejno mamy klasę pojemności, następnie mamy rodzaj paliwa, to rzadko się zdarza, żeby to było podawane, ponieważ benzyna tego nie ma podawanego, i możemy mieć numer generacji tego silnika. Tego tutaj nie wpisałem, bo rzadko kiedy to się trafia, ale jeśli macie silnik 1E40MB, jest to silnik dwusuwowy stojący, chłodzony cieczą, to będzie tam na końcu prawdopodobnie podany numer generacji tego silnika. I tutaj Wam wypisałem wszystko to, co powinno Was interesować, czyli podział układu cylindrów. Pionowy nie ma oznaczenia, widlasty ma oznaczenie V. Następnie podział cyklu pracy. Czterosuwy nie mają literki, dwusuwy mają literkę E. Rodzaj chłodzenia. Chłodzenie cieczą nie ma literki, F jest to chłodzenie po prostu z otoczenia, Q jest to chłodzenie z wiatraka w obudowach, Y jest to chłodzenie olejem. Rodzaj paliwa. Benzyna nie ma, C jest diesel, M gaz, J metanol, N etanol. Też są inne rodzaje paliwa, ale to już w silnikach samochodowych. I mamy pojemności skokowe. I tutaj podałem Wam tylko do 250 cm.
I tutaj zawsze jest sprzeczka. Oznaczenie FMB, FMA. A oznacza, iż jest to silnik do 49 cm3 o mniejszej średnicy karterów i ich jest bardzo znacznie mniej, ponieważ nie opłaca się produkować mniejszych karterów, gdzie można wyprodukować kartery o większej średnicy pod cylinder i klepać na przykład 5 rodzajów silnika, jak i nie więcej. I tutaj mamy kolejne oznaczenie B, jest to 50 cm3 i gdy macie to oznaczenie, możecie sobie na przykład wsadzić 110, gdy macie 139 FMB, a do 139 FMA Wam już nie wejdzie i musicie rozszerzać te kartery. Następnie mamy oznaczenie C 60 cm, D 70 i tak dalej, co 10 cm. Od 125 cm jest co 25 cm, od 200 jest co 50 i tak dalej, i tak dalej. Także teraz mam nadzieję, że rozumiecie, jak to działa. To jest nic innego jak chińska norma oznaczenia silników, a w markowych pojazdach to już będą zupełnie inne kody silnika i zupełnie inaczej to może wyglądać. Także mam nadzieję, że pomógł Wam ten filmik. W dzisiejszym odcinku to by było tyle. Trzymajcie się, cześć!